Ta książka składa się z trzech części. Pierwsza część to jest o zbrodniach niemieckich, ale tylko w okresie drugiej wojny światowej. Wtedy, kiedy one, wtedy, kiedy one osiągnęły swój szczyt. To jest oczywiście pewna synteza, no bo, no bo Boże, gdybym ja miał opisać te zbrodnie niemieckie z panią Sylwią tak naprawdę dokładnie, to trzeba by dziesięć tomów takich napisać, prawda? Więc to jest pewna synteza, aczkolwiek położyliśmy nacisk tutaj na, na pewną, na pewien rodzaj zbrodni, o których piszemy trochę więcej. Trochę więcej piszemy o zbrodniach na dzieciach, proszę Państwa, bo to jest najbardziej wstrząsająca kategoria zbrodni, a było ich, no teraz dopiero sobie przypomniano, w tym słynnym obozie koncentracyjnym w Łodzi nareszcie powstaje muzeum, prawda? Przecież, przecież te eksperymenty czynione w obozie w Łodzi, w innych obozach, proszę Państwa, na dzieciach służyły także badaniom na, naukowym. Prezydent, prezydent Niemiec Weizsäcker miał ojca, wiceministra spraw zagranicznych, prawda, twórcę, faktycznego twórcę traktatu, yy, znaczy prezydent Weizsäcker miał ojca, yy, twórcę traktatu Ribbentrop-Mołotow, ale jego stryjek, lekarz, profesor medycyny z Wrocławia, swoje badania naukowe opierał na eksperymentach na tych dzieciach prowadzonych, proszę Państwa. Przysyłano mu wyniki do, do Wrocławia. Więc w pierwszej części piszemy o tych zbrodniach, w drugiej części piszemy o tym, jak tych zbrodni nie rozliczono. Proszę Państwa, Niemcy ukarali promile zbrodniarzy, którzy, którzy dokonali jakichkolwiek zbrodni. Promile. I to w początkowym okresie to nie Niemcy, tylko mocarstwa okupacyjne, prawda? Procesy norymberskie na przykład. Poza tym jednym głównym procesem norymberskim było jeszcze tamtych dziesięć innych. Ale, ale proszę Państwa, my to o tym piszemy, jaki one miały charakter. Były procesy tam lekarzy, prawników, finansistów, prawda, różnych kategorii zawodowych, zbrodniarzy z różnych kategorii zawodowych, ale to wybierano przykładowych po kilkudziesięciu. No i tam zapadało potem kilka wyroków śmierci, w większości więzienia. Te wyroki więzienia to najczęściej polegały na tym, że dożywocie to było pięć lat, po pięciu latach ze względu na stan zdrowia wychodził. Potem, potem w Niemczech, proszę Państwa, te procesy zbrodniarzy To dopiero po pewnym czasie tym słynnym procesem oświęcimskim się zaczęły, prawda? A potem się ciągnęły całymi latami. Ja sam pamiętam proces Ludwika Hahna, prawda? Zastępcy Kuczery. Ile to, ile to lat trwał ten proces? Dostał w końcu facet chyba, yy, chyba czternaście lat, tam odsiedział, odsiedział kilka, umarł spokojnie na, na wolności. Więc, yy, więc wszystko to była kpina, proszę Państwa. Yy, Ludzie najbardziej skompromitowani pełnili najwyższe stanowiska, stanowiska z Niemczem, w Niemczech, łącznie z Kurtem Kissingerem, kanclerzem Niemiec, który był szefem N S D A P w Ministerstwie Spraw Zagranicznych za Hitlera, proszę Państwa. I takich, takich, takich życiorysów. Pierwszy generał Bundeswehry, który nie był w N S D A P, pojawił się chyba w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Wszyscy przed nim byli członkami w młodości N S D A P. Więc ta bezkarność największych nawet zbrodniarzy jest porażająca. Niemcy wszystko robili, żeby zatuszować, żeby zatuszować te zbrodnie, żeby ochronić się przed odpowiedzialnością i, i robili to skutecznie, proszę Państwa. No przecież pierwsza, pierwsza decyzja, gdy Niemcy odzyskują suwerenność, Republika Federalna Niemiec w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, to co było? Zniesienie kary śmierci, żeby przypadkiem kogoś się nie, się, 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 się nie, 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 nie skazano na tą, na tą karę, karę śmierci. Dzisiaj przeważa wśród Niemców poczucie takiego, takie, że no tam było trochę tych nazistów, ale generalnie to mój dziadek był porządnym człowiekiem, prawda? Było na odwrót, proszę Państwa. Powszechność zbrodni była nieprawdopodobna, tylko że to już, to już często zbrodnie, które już są nawet nieuchwytne. My tu piszemy o takich rzeczach, korzystamy zresztą ze źródeł, także Instytut Pilecki zaczął zamieszczać, zamieszczać masowo w internecie, w internecie protokoły przesłuchań Komisji do Badania Zbrodni Niemieckich, bo ona się tak nazywała w latach czterdziestych. Na przykład robotników przymusowych albo więźniów obozów koncentracyjnych. Wspomina kobieta, która była, która była tam jedenasto- czy dwunastoletnią dziewczynką wywiezioną do, do Niemiec zachodnich i to gdzieś tam przy granicy z Holandią prawie, że pracuje u Bauera. Pracuje nieludzko po prostu po kilkanaście godzin dziennie. Rano musi doić krowy, jedzenia dostaje bardzo mało, więc przynosi sobie dzbanuszek. Jak doi krowy, to do tego dzbanuszka trochę mleka nalewa i wypija. Bauer, Bauer, u którego pracuje, gospodarz niemiecki ją łapie. Najpierw ją pobił, Gdy zobaczył, że ona pije to mleko, a potem do tego dzbanuszka nalał, nalał gnojówki i zmusił ją do wypicia. Proszę Państwa. Podejrzewam, że ten Bauer kilka czy kilkanaście lat potem umarł sobie spokojnie i do dzisiaj wnuki wspominają go jako dobrego dziadziusia. A to był zbrodniarz, proszę Państwa. Takich zbrodniarzy, takich zbrodniarzy, którzy znęcali się nad Polakami, których było milion siedemset tysięcy wywiezionych do, do Niemiec na, na roboty, było naprawdę mnóstwo, były miliony, były miliony. Trzecia część książki mówi o tym, proszę Państwa, jaka jest dzisiaj polityka Niemiec wobec Polski i no niestety, to jest polityka wrogości i pogardy i my, my, my tutaj nie mamy, nie mamy żadnych złudzeń co do, co do tego. Ja powiem szczerze, że ja byłem, ja byłem bardzo otwarty. Ja byłem człowiekiem bardzo otwartym. Dla mnie przełomowym momentem był Nord Stream jeden. I to chyba dla, dla całej generacji Polaków, prawda? Otworzył im oczy, prawda? Jeżeli oni są gotowi wyłożyć z dziesięć miliardów dolarów więcej, prawda, żeby zbudować rurociąg po Bałtyku, żeby móc nas szantażować energetycznie wspólnie z Rosjanami, no to jaki to jest nasz sojusznik, to jaki to jest nasz przyjaciel? To jest nasz wróg, proszę Państwa. I to trzeba, trzeba sobie jasno powiedzieć. Ale ta, ta wrogość ma także szereg innych wymiarów. No, ambasador Przyłębski mówi to samo, co ja, że Niemcy okazują Polakom pogardę. I ta pogarda jest wszechobecna, proszę Państwa, i w relacjach osobistych, i w środkach masowego przekazu, i w filmach. Ja tu, ja tu opisuję z panią Sylwią Galisz-Skarbińską różne wytwory kinematografii niemieckiej, gdzie Polaków pokazuje się jako jakichś nieokrzesanych dzikusów, bandytów, prawda, którzy robią straszne, straszne rzeczy i zachowują się, zachowują się okropnie. Więc dzisiejsza polityka gospodarcza Niemiec to jest właściwie polityka opanowania kolonizacji. Niemcy nie zbudują w Polsce fabryki, która by wykorzystywała potencjał naszych inżynierów czy naszych naukowców, prawda, w zakresie techniki, technologii. Niemcy zbudują raczej tartak, gdzie się wykorzystuje tanią siłę roboczą, bo przynajmniej do niedawna ta siła robocza w Polsce była bardzo tania i to się bardzo, bardzo opłacało. Więc traktują nas w sposób neokolonialny. My w tej książce wyłożyliśmy szereg przykładów, pokazaliśmy szereg przykładów, wyłożyliśmy szereg kwestii na, na, na światło dzienne. To jest takie powiedzenie wprost o różnych sprawach, o których nawet politycy nie chcą za bardzo się wypowiadać, bo kręcą. U Niemców jest także problem, problem pewien związany z naszymi ziemiami odzyskanymi, jak my je, jak my je określamy. No bo to do dzisiaj jest modna u nich ta myśl Adenauera, że w przyszłej zjednoczonej Europie, prawda, to już nie będzie granic, to, to będzie taka Europa się zleje. Taką politykę się prowadzi też wobec Polski w odniesieniu do tych ziem odzyskanych, że na przykład no, dla, nawet, nawet oczywiście znajduje się tutaj historyków czy ludzi kultury z Polski, których się właśnie wynagradza, wydaje się ich książki, bo oni piszą o wspólnych korzeniach tych ziem, prawda, o tym, że tutaj żyły, żyły różne narody, że trzeba tutaj dążyć do, do, do pokojowej współpracy na tych, na tych ziemiach i tak dalej. Ale chodzi tutaj o pewne też rozmiękczanie naszego podejścia do tej, do tej sprawy, prawda, że to, że to te ziemie mają zarówno polską, jak i niemiecką historię, a Niemcy sugerują, że tej niemieckiej jest troszeczkę więcej, więc właściwie trzeba, e, trzeba o niej mówić. O tych wątkach antypolskich tej, tej, tej historii na Śląsku czy na Warmii i Mazurach to, to już, już zapominają. Proszę Państwa, książka mówi także o pewnych sprawach no nie, no nie zamkniętych w sposób drastyczny, no, o sprawach reparacji na przykład, prawda? Te re, reparacje mają wymiar nie tylko wspólnotowy, nie tylko mamy prawo upominać się o pieniądze za zburzoną Warszawę, czy za wydobywany nielegalnie polski węgiel w czasie okupacji, prawda, czy za wycięte lasy. Lasy wycinali jak szaleni, proszę Państwa, polskie w czasie okupacji. Ale miliony Polaków mają prawo się upominać także za pieniądze za zabitego, rozstrzelanego dziadka, za babcię zmuszoną do niewolniczej pracy za grosze w Niemczech, prawda? Za szereg innych, czy choćby za poniżanie, za, za to, że Polak zgodnie z rozporządzeniami w czasie okupacji niemieckiej, gdy Niemiec w mundurze przechodził, to powinien zdejmować czapkę i, i kłaniać się, prawda, jemu. Albo, albo za to, że, że w Poznaniu na przykład były w parkach ławki z napisem Nur für Deutsche, prawda, <laughs> tylko tak, gdzie w Lesznie też, no, no tak, no tutaj oczywiście, tu, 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 tu yy, wszędzie w tym Waterlandzie, jak oni to mm, nazwali. Więc yy, yy, proszę Państwa, yy, za takie coś też należy nam się reparacja, odszkodowanie. Mój ojciec świętej pamięci został zmuszony do pracy W warsztacie budowlanym w wieku lat dwunastu czternastu pracował przymusowo. Z Fundacji Pojednanie Polsko-Niemieckie w latach dziewięćdziesiątych dostał z tego tytułu, za tą dwuletnią nielegalną pracę jako dziecko, dostał czterysta pięćdziesiąt złotych, proszę Państwa. No, no. Moż, można było, można było sobie obiad zjeść jeden, prawda?
Urągające, urągające godności.
No. Więc w tym samym czasie, w tym samym czasie wdowy po esesmanach, proszę Państwa, dostawały po dziesięć tysięcy marek miesięcznie renty, prawda? Miesięcznie. W czasie, gdy, gdy yy, obrońcom, uznano obrońców Poczty Gdańskiej w latach dziewięćdziesiątych za nielegalnie zamordowanych. Wreszcie, proszę Państwa, po iluś procesach, wreszcie w dziewięćdziesiątym piątym roku bodaj uznali wreszcie, że, że, że to była zbrodnia sądowa. I co sąd zarządził, niemiecki sąd karny? Że wdowy, których już, już właściwie nie, nie, nie było prawie, bo, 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 bo umarły, dostały dziesięć tysięcy marek jednorazowego odszkodowania, a rodzeństwo pięć tysięcy marek jednorazowego odszkodowania tych, tych rozstrzelanych obrońców Poczty Gdańskiej. To mówię, to w tym czasie wdowa po esesmanie dostawała dziesięć tysięcy marek miesięcznie. Miesięcznie. A oni dostali jednorazowe odszkodowanie za zamordowanie ich, ich bliskich. Więc my upominamy się w tej książce, wołamy o takie rzeczy. No, bardzo bym się cieszył, gdyby, gdyby tą książkę ktoś się podjął przetłumaczenia na niemiecki, wydania, wydania po niemiecku, ale no na razie, na razie nie słychać.